Dzisiaj chcę powiedzieć o trzech sekcjach w module CRM, które pozwalają kompleksowo budować relacje z klientem. Serwus! Nazywam się Sebastian Bielnicki i jestem opiekunem systemu eMU. Pomysł, realizacja, analiza. To trzy etapy, które odnoszą się do trzech sekcji w naszym module CRM, takie jak transakcja handlowa, zadanie handlowe oraz lejek sprzedaży. Zaczynamy więc od pomysłu na dotarcie do klienta. Następnie realizujemy nasz plan, a w końcu czas na analizę naszej pracy. Tylko tak, krok po kroku możemy profesjonalizować nasze działania. System pozwala na rozbudowany zestaw filtrów i wyszukiwania transakcji. Jednym kliknięciem mogę wyszczególnić transakcje przypisane na siebie, bądź wrócić do wszystkich transakcji. Główny widok można dopasować poprzez wybór wyświetlanych kolumn. Układ kolumn można zmienić poprzez funkcję drag and drop, bądź przeszukać listę, zawężając do jednego rekordu. CRM, jak każde narzędzie, nie wykona za nas pracy, dlatego liczy się pomysł na jego wykorzystanie. Warto potraktować moduł jako miejsce gromadzenia danych o klientach, o naszych pracownikach oraz o założonych transakcjach, a następnie te informacje poddać gruntownej analizie. Od strony reakcji klientów na ofertę, działań naszych pracowników, a następnie ułożyć strategię dla naszego biznesu. Połączenie gromadzenia danych i narzędzi analitycznych pozwala firmie uzyskać informacje i wyciągnąć interesujące, a czasami wyróżniające na tle konkurencji wnioski. Jeśli chcesz poznać szczegóły naszego modułu CRM, zapraszam do bezpłatnej prezentacji. Do zobaczenia.